Przed nami rywalizacja FC Toruń kontra We-Met Kamienica Królewska. I to jest skład drużyny FC Toruń w bramce z numerem 3 Kevin Kolar. Dalej 9 Dmytro Fedyk, 97 to Titi, 28 Remigiusz Spychalski i 31 to Kamil Naparło, 99 młodziutki zawodnik Jakub Kornat, 2 to kapitan Mateusz Madziąg, 11 Hugo Freitas, 7 Milinton Tijerino i 37 to Dominik Ostra, który niedawno otrzymał powołanie do reprezentacji Słowacji. Też Jakub Kornat był nominowany do interwencji kolejki. Sporo tych parad mamy w ostatnich kolejkach, a tutaj szansa przed FC Toruń! Rzut rożny dla zespołu z Kamienicy Królewskiej. Jest pierwsza okazja dla Wemetu! Nie minęło nawet półtorej minuty tego spotkania. Zobaczmy jeszcze raz to w powtórce. Goście wychodzą na prowadzenie za sprawą kapitana. Koszulka oczywiście z podpisami całej drużyny. Teraz przechwyt Wemetu. Ruszają goście i Jankowski chciał tutaj ładnie dziubnąć piłkę nad Kolarem. Maciek potrafi uderzyć, ale jednak podał do lewej. Przykrył ten bliższy słupek Kevin Kolar. Wysoko operuje Kevin Kolar. Już teraz nie ma możliwości podania zwrotnego. Jankowski górą do Freitasa, teraz We-Met ładnie wychodzi trójką. Freitas do prawej strony, czy to będzie 2-0? Tak jest! Maciej Jankowski podwyższa wynik tego spotkania. No zagrali to po prostu fantastycznie. Podopieczni Oleksandra Bondara, zobaczmy. No jedynym obrońcą był w tej sytuacji Titi i Jankowski świetnie to finalizuje. I Patryk Szczepaniak. Zobaczmy, czy będzie wcinka i uderzenie z powietrza. Tak też się dzieje! No bliski szczęścia Michał Wojciechowski. We-Met lewą stroną próbuje Freitas, ale nie ma wsparcia. Freitas, ciekawe przejście. Jeszcze Madziąg, ależ tutaj bliski szczęścia kapitan Mateusz Waszak. Wycofanie. Teraz diagonalne podanie i to jest gol Titiego! Łapią kontakt gracze FC Toruń. W końcu coś zagrało. No i Titi strzela pierwszą bramkę dla zespołu z Torunia. Kapitalne zagranie Kolara, wyszedł z bramki Jakub Kornat.
Znów akcja po prawej stronie boiska. Waszak jednak do lewej. Szczepaniak! Niewiele brakowało Sławkowskiemu. Już zabiły pewnie mocniej serca sympatykom Wemetu, a tutaj jest znowu uderzenie Bondara. Raz jeszcze Pablo Rodriguez. Rodriguez strzał! No, troszeczkę mógł tutaj naruszyć Kornata. Wojciechowski. Wojciechowski! Kornat paruje! Sporo wolnej przestrzeni uderzył. I rzut rożny! Znów Kornat na posterunku! Próbował Sławkowski. I właśnie gospodarze Spychalski, znów Kornat! Co on dzisiaj wyprawia w tej bramce? Milinton Tijerino. Tijerino, Jankowski gol! 1-3, druga bramka Macieja Jankowskiego w tym spotkaniu. Wykorzystał zamieszanie na dalszym słupku. I to jest trzecia bramka dla zespołu z Kamienicy Królewskiej. I znów Jankowski, Kolar, Jankowski, hat-trick tego zawodnika! Co za dzień ma dziś Maciej Jankowski, 1-4. FC Toruń w bardzo trudnej sytuacji. Zobaczmy to jeszcze raz. Wesserling zostawił. Jeszcze Freitas. Portugalczyk 1 na 1 ze Szczepaniakiem. Freitas! Kevin Kolar, co za obrona. Rozbiegają się Kamieniczanie i to jest podwyższenie znowu Jankowski, czwarte trafienie tego zawodnika. No myślę, że spokojnie tutaj pracuje na miano superbohatera tej kolejki. 4 gole. Titi traci, rusza Freitas, Freitas, Tijerino broni Kolar. Jeszcze raz Wojciechowski, Wojciechowski i Sławkowski myli się. Natomiast FC Toruń u siebie w drugich połowach strzeliło 7 razy. Szukają bramki numer 8. Patryk Szczepaniak szukał okienka. Znów wyciągnął się jak struna Jakub Kornat, że 5 goli przy braku faulów można strzelić, a tu słupek. Jakby jakaś opatrzność stała nad zespołem z Kamienicy Królewskiej dzisiaj. A tu Zboralski, Titi. 1 na 1 z Freitas. Nisko na nogach, bardzo Portugalczyk. I teraz wychodzi Tijerino. Tijerino lobuje Kevina Kolara. Szósta bramka dla Wemetu staje się faktem. Niespełna 10 minut do końca. I Wemet naprawdę dopina swego, myślę, tym trafieniem. Natomiast no, nie widzimy tutaj radykalnych środków, a tutaj jeszcze Jankowski bez faulu. Jankowski będzie sam na sam. Nie, jeszcze jest to ostatni obrońca. A tutaj Kevin Kolar świetnie spisał się. Udana interwencja. Może teraz FC Toruń, no Szczepaniak. Dmytro Fedyk. Też mało go dzisiaj było na parkiecie, a tutaj Waszak do Fedyka. Fedyk nawet w takiej sytuacji myli się zawodnik FC Toruń.
I pojawił się jeszcze Jarosław Morykyszka, zdaje mi się, i to on mógł teraz przelobować Kevina Kolara z ogromną absencją. Madziąg, teraz jednak strata. Będzie szansa przed FC Toruń. Słupek ratuje teraz przyjezdnych. 6-1 w Toruniu wygrywa zespół Wemetu Kamienica Królewska. 4 bramki Macieja Jankowskiego, MVP tego spotkania. Po jednym trafieniu dołożyli Mateusz Madziąg oraz Milinton Tijerino, a dla gospodarzy honorową w końcowym rozrachunku bramkę zdobył Titi.